E3 po raz kolejny zostało odwołane. Jakie są tego przyczyny i jakie mogą być tego skutki? Zapraszam do wysłuchania moich krótkich przemyśleń. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał Okiem Deva. Dzisiaj przyjrzymy się pokrótce ostatnim doniesieniom związanym z Electronic Entertainment Expo, zwanym potocznie E3. Konwencje gamingowe od wielu lat są stałym elementem branży, oferując fanom i profesjonalistom szansę na spotkanie się i doświadczenie najnowszych gier wideo, sprzętu i technologii. Jednak po ostatnich wieściach o odwołaniu E3 2023 nasuwa się pytanie, czy targi dla graczy w wersji offline mają jeszcze sens. Po pierwsze, warto się przyjrzeć niektórym z największych wystaw gamingowych historii i jak sobie radziły na przestrzeni lat. Jednym z najbardziej kultowych targów gamingowych jest niewątpliwie właśnie E3, które rozpoczęło się w 1995 roku i szybko stało się premierowym wydarzeniem dla wydawców gier i producentów sprzętu do prezentowania swoich nadchodzących produktów w jego wczesnych latach. E3 odniósł wielki sukces, przyciągając ogromne tłumy liczone w setkach tysięcy i generując znaczną ilość szumu w branży. Jeszcze sam pamiętam, gdy czytałem czasopisma właśnie growe typu PSX Extreme czy New Plus, czy też nawet w Komputer Świat Gry było to opisywane jako jedne z największych świąt, jeżeli chodzi o targi growe, o to, co się dzieje na rynku. Tam były wyznaczane najnowsze trendy, tam prezentowano najświeższe gry, po prostu kilometrowe kolejki do ogrania 5 minut jakiegoś tytułu. To miało swój klimat, to roztaczało mi mentalnie taki wielki czar tego wydarzenia, marząc o tym, że kiedyś uda mi się tam dotrzeć. Jednakże z czasem E3 zaczęło tracić trochę blasku. W ostatnich latach główni wydawcy, tak jak Sony, jak i EA, wycofali się z wydarzenia, wybierając zamiast tego organizowanie własnych pokazów w różnych terminach w ciągu roku i to skłoniło niektórych do kwestionowania istotności E3 i pytania, czy jest wciąż potrzebny w obecnym krajobrazie branżowym. I inną konwencją gamingową oczywiście, która miała swoje lepsze i gorsze chwile, jest Gamescom, które odbywa się corocznie w Kolonii w Niemczech i podobnie jak E3, Gamescom był przez wiele lat głównym graczem w właśnie gamingowej branży, przyciągając tłumy liczące ponad 300-350 tysięcy osób w szczycie swojej popularności. Jednakże w ostatnich latach frekwencja zaczęła spadać, co skłoniło niektórych do spekulacji, że konwencja będzie faktycznie tracić swoją atrakcyjność i też spotka ją podobny los jak upadek E3. Jedną z tych nowszych konferencji gamingowych jest PAX, czyli Penny Arcade Expo, która rozpoczęła się w 2004 i stała się jedną z najpopularniejszych konwencji gamingowych w Ameryce Północnej. Często jest tak, że W jednym tygodniu rozpoczyna się najpierw Game Developers Conference, a następnie potem w kolejnym tygodniu PAX. Stąd też często te wydarzenia wręcz łączą się, przerzucają się z jednego wybrzeża Stanów Zjednoczonych na drugie, po to tylko, żeby doświadczyć właśnie zarówno święta głównie skupionego na deweloperach, a następnie na graczach. Wydarzenia PAX odbywają się w różnych miastach w ciągu roku i przyciągają tysiące uczestników, bo mamy PAX West, PAX East chociażby. Jednakże podobnie tak jak inne konferencje, PAX też doświadczył spadku frekwencji, chociażby ze względu na wydarzenia online. Aby dostosować się do tej zmieniającej sytuacji, właśnie PAX poszerzył swoją ofertę o więcej treści cyfrowych i opcji transmisji na żywo dla tych, którzy nie mogą fizycznie być na miejscu. Co zatem stoi za tym spadkiem popularności tych wielkich niegdyś konwencji gamingowych? No i jednym tutaj z takich aspektów jest właśnie wejście do świata cyfrowego. Bardziej rozbudowane opcje streamingu, które umożliwiły wydawcom dotarcie do swojej publiczności bez konieczności fizycznej obecności na miejscu. No, poza tym łatwiej się kontroluje przebieg takiej prezentacji, kiedy mamy przetestowany build na 500 możliwych sposobów. Gracze nie mają fizycznego kontaktu z grą, przez co nie są w stanie wejść tam, gdzie nie chcemy, dzięki czemu łatwiej się po prostu przygotowuje prezentacje, które są wymuskane, wycyzelowane do oporu po to też, żeby redukować ewentualne plotki, pomówienia czy tego typu problemy. Poza tym, robiąc wydarzenia online, nie musimy organizować stoiska, płacić za przestrzeń wystawową, transportować ludzi, bawić się w koszty związane z podróżą i zakwaterowaniem. No to wszystko po prostu nam odpada w wypadku konferencji online. Dodatkowo jeszcze mieliśmy pandemię i przyspieszyła ona właśnie przesunięcie się tego wszystkiego do wydarzeń cyfrowych już ze względu też chociażby na kwestię obostrzeń, ale teraz nawet, kiedy te obostrzenia zostały zluzowane, mamy dalej pewne ograniczenia. Poza tym ludzie też boją się dalej zbierać w dużych zbiorowiskach właśnie takie jak tego typu konferencje i wygodniej, bezpieczniej, też z większym komfortem psychicznym ludzie po prostu przystępują do konferencji online. No i tym samym te wersje online'owe konferencji pozwoliły dotrzeć do szerszej publiczności, bo tam mieliśmy 300-350 tysięcy ludzi, pół miliona, a online mamy od kilku do nawet kilkunastu milionów uczestników, przynajmniej potencjalnych, no ale chociażby Summer Games Expo liczy swoich widzów w milionach.
Również no właśnie oszczędności na marketingu tutaj też z pewnością mają swoje znaczenie, przez co chociażby Ubisoft ostatnio redukuje oddziały swojej firmy związane z marketingiem. Niemniej jednak, jak już wspomniałem, wypada zauważyć, że offline'owe konferencje wciąż mają swój niepowtarzalny urok i dla wielu fanów stanowią wyjątkowe doświadczenie, które zapada długo w pamięć i to bezpośrednie uczestnictwo na wydarzeniach gamingowych daje okazję do spotkania twórców, branżowych profesjonalistów, dziennikarzy, podzielenie się właśnie z graczami swoimi doświadczeniami, przemyśleniami, spostrzeżeniami, to jest bardzo istotne. Więc właśnie brak największych graczy w branży gier na E3 jest poważnym ciosem dla targów i E3 tradycyjnie był tym ważnym wydarzeniem branży gier, a jego fizyczny powrót po czteroletniej przerwie miał na celu właśnie odzyskanie części entuzjazmu związanego z przeszłymi konwencjami. Jednakże informacja, że Xbox, Sony i Nintendo nie będą częścią wydarzenia, pokrzyżowała właśnie te plany. Nie jest to całkiem zaskakujące, że Xbox nie będzie miał formalnej obecności na targach, gdyż platforma już od jakiegoś czasu organizuje swoje własne spotkania, swoje własne konferencje, dosłownie często naprzeciwko tego Expo, w którym jest E3. Także to jest taki troszeczkę przytyczek w nos, ale jednocześnie no, też pokazanie, jak bardzo oni są duzi i niezależni. Mimo to jeszcze gdzieś tam te stoiska były, natomiast teraz Microsoft też przeżył troszeczkę cięć finansowych, stąd postanowiono i w tym oszczędzić. Mimo to dyrektor generalny Xboxa, czyli Phil Spencer, podkreślił publiczne poparcie dla firmy, dla całego E3, a także dla Entertainment Software Association, czyli ESA, które zarządza wydarzeniem, jednocześnie nie biorąc w nim udziału, więc to trochę też dziwne. Co do Nintendo, no firma tradycyjnie utrzymywała swoje stoisko na E3, nawet po wprowadzeniu formatu, który troszeczkę był tym pionierem, jeżeli chodzi właśnie o tych dużych właścicieli platform, mianowicie Nintendo Direct. Co jakiś czas, często co najmniej co kwartał, Nintendo robi taką 40-minutową, czasami 30-minutową szybką konferencję online, na której prezentują najnowsze trailery, zapowiedzi gier, łącznie z wywiadami z twórcami. I mimo tego właśnie formatu, mimo tego, że byli online, zazwyczaj gdzieś z tymi stoiskami się wystawiali. W tym roku, co jest właśnie zaskakujące patrząc na ich historię, wielkie N się nie pojawi. Zapowiedziało oficjalnie, że się nie pojawi na targach. Nie jest jednak zaskakujące, że Sony akurat nie będzie na E3, dlatego, bo firma już pomijała te wydarzenia od 2019 roku i według analityka Ampere Pierce'a Hardinga Rollsa Wynikało to z pewnych kłótni z organizatorami właśnie z ESA, stąd właśnie od 2019 Sony i tak tam nie występuje stricte jako wydawca. Niedługo po ogłoszeniu nieobecności największych graczy ESA, oficjalnie ESA opublikowało tweeta, w którym mówi, że w tym roku E3 zostało właśnie anulowane i tym samym jest to poważna porażka dla przemysłu gier i jego fanów. Mimo wysiłków podejmowanych w ostatnich latach w celu ożywienia wydarzenia, wydaje się, że spadek zainteresowania i problemy komunikacyjne ostatecznie doprowadziły właśnie do upadku tej organizacji w tym roku przynajmniej. I to odwołanie jest szczególnie rozczarowujące dla tych, którzy oczekiwali wydarzenia właśnie w formie stacjonarnej po wersji online w 2021 i odwołaniu w 2020 roku. I anulowanie wydarzenia jest równie znaczną stratą dla samego miasta Los Angeles, gdzie jest właśnie organizowana ta konferencja, które typowo miało być gospodarzem i korzystać z tego wzrostu gospodarczego, z którym napływ tak wielkiej liczby osób przynosi. No niestety w tym roku nic z tego. Mimo że wiadomość o odwołaniu jest z pewnością zniechęcająca, nie jest to całkowicie zaskakujące, biorąc pod uwagę problemy, jakie E3 miał w ostatnich latach. Oprócz spadającego właśnie zainteresowania wydawców i deweloperów, pandemia COVID-19 utrudniła coraz więcej uzasadnienie kosztów uczestnictwa w wydarzeniu fizycznym, bo zawsze to się wiąże, zwłaszcza teraz z dodatkowymi właśnie obostrzeniami, z koniecznością wyższych standardów higienicznych i tak dalej, i tak dalej. I teraz odwołanie E3 2023 stawia również pytanie o przyszłość wydarzenia i to, czy kiedykolwiek wróci. I tutaj ESA zapewnia, że będzie kontynuować współpracę z ReedPop, czyli organizatorem w tym roku tego wydarzenia, aby E3 znowu spróbowało wrócić za rok. Nie wiadomo jednak, czy to będzie ten sam format. ReedPop to jest firma eventowa, która zajmuje się właśnie organizacją różnych wydarzeń związanych też z grami. Między innymi oni organizują PAX, więc jest to też trochę dziwne, że wydarzenie, które ma tego samego organizatora, te same zasięgi, te same finanse, organizując praktycznie podobne wydarzenie, tylko że troszeczkę w innym czasie, nie jest w stanie znaleźć rynku i zainteresowania po to, żeby E3 miało miejsce.
Mimo trudności, z jakimi właśnie E3 się zmaga, wciąż istnieje popyt na duże wydarzenia branżowe, które połączą deweloperów, wydawców i fanów. I chociaż może to nie być w formie E3, jaką znamy, prawdopodobne jest, że powstaną inne wydarzenia, które wypełnią tą lukę i zapewnią platformę do pewnych ogłoszeń, ekscytujących prezentacji gier. No i takie mamy zarówno online i offline. No tutaj nasza branża, akurat właśnie gamedevowa, nie znosi pustki. To też w najbliższym czasie też będziemy mieć szereg innych wydarzeń, które dadzą nam właśnie te informacje o grach. Między innymi tutaj jakby zaraz po ogłoszeniu, że E3 upada, Geoff Keighley wjechał po prostu cały na biało, zachęcając do swojego Summer Game Fest, czyli popularnym letnim wydarzeniem, które właśnie wystartowało od 2020 roku. Na początku było w pełni online, teraz będzie miało też wersję offline, które przynosiło masę, masę ciekawych informacji, między innymi właśnie zwiastun rozgrywki Elden Ring w 2021. No i teraz już zapowiadają, że zobaczymy tam pierwszy raz ekskluzywnie pierwsze nowe materiały z dodatku do Cyberpunk 2077 i obiecano również, że to wydarzenie w tym roku będzie największe w historii. Znaczy to jest trzecie, więc no ale okej, w każdym razie trzecie czy czwarte, nieistotne. Następnie zobaczymy Xbox Game Showcase i Starfield Direct Microsoftu, które będą 11 czerwca. I pokaz w 2022 roku był pełen niespodzianek i w tym dostaliśmy właśnie pierwsze 15 minut rozgrywki Starfielda, ogłoszenie, że Overwatch 2 będzie dostępne za darmo i że Hollow Knight Silksong powstanie i będzie dostępne w 12 miesięcy od ostatniego pokazu i miejmy nadzieję, że wydarzenia w tym roku będą równie ekscytujące, dlatego bo zauważmy, że Microsoft w tym roku dokonuje mocnej kontrofensywy, jeżeli chodzi o ich braki w poprzednich latach, w poprzednim roku, jeżeli chodzi o ekskluzywne hity, także spodziewam się, że to będzie faktycznie kawał wydarzenia. Ponadto Ubisoft Forward Live będzie 12 czerwca z kolei i na początku Ubisoft miało wziąć udział w E3, ale ostatecznie właśnie zdecydowali się zrobić swoje własne wydarzenie. Nie ogłosili jeszcze, co będzie prezentowane, no ale można się spodziewać na pewno kilku z tych asasynów, które zostały zaprezentowane niedawno, między innymi Mirage podejrzewam. Być może zobaczymy w końcu remake Prince of Persia.
Fani liczą też na to, że w końcu zobaczymy też prezentację jakąś konkretniejszą, wielokrotnie przekładanego Skull and Bones. Tak więc widać, że krajobraz konwencji gamingowych ewoluuje i wraz z postępem technologicznym i zmianami branży, i aby odnieść sukces w tej przestrzeni, wydawcy muszą być w stanie dostosować swoje strategie do zmieniających się okoliczności, w tym do rozwoju cyfrowych wydarzeń oraz do wymogów bezpieczeństwa i zdrowia w czasach pandemii. Podsumowując, choć odwołanie E3 2023 jest niewątpliwie dużym ciosem dla branży growej, bo tutaj chodzi o pewną ikonę kulturową wręcz, to jednak zgodnie z aktualnymi trendami jest to, wpisuje się powiedzmy w konwencję, tak? Chociaż offline'owe wydarzenia gamingowe tracą w pewnym stopniu na znaczeniu, jednak będą zawsze gdzieś tam głęboko w sercach najbardziej powiedzmy zatwardziałych fanów, tak? I będą stanowiły dalej istotny element dla wielu graczy. Stąd ludzie będą chcieli się spotykać i jednak gdzieś te wydarzenia offline całkowicie nie zginą. Mimo że po prostu będzie na pewno ten coraz większe przesunięcie w formę online'ową. I cóż, to jest całość przemyśleń na temat odwołania tegorocznego E3. Zapraszam do lajkowania, udostępniania i subskrybowania moich materiałów oraz mojego kanału dalej. Zachęcam do dyskusji w komentarzach. Dajcie znać, co sądzicie o tym całym galimatiasie i pozostaje mi więc życzyć Wam pozytywnych doświadczeń popkulturowych i spojrzenia na gry okiem Deva.